Siema widzowie!
Siema widzowie.
Alan akurat nie umie gadać na tym, dlatego on gada.
Czemu ty nie umiesz gadać? Ja cię jakoś słyszę.
Jakby Alan nie umie gadać i dlatego i potem to, no to jak mnie słyszysz?
Ja nie umiem gadać. No normalnie, bo ty też mnie słyszysz.
No a nie, ja cię, no a cię na Messengera słyszę, ale nie na ten.
Poczekaj, poczekaj. Bo ja muszę zmienić baterię.
No to siema widzowie. Jak tam u was? Super to super.
A bo się...
Jutro ja już idę. Dlatego. Uff. Booty how nasty. Second, stupid, what's happening? What's happening? I think you gotta go. Let's go. Uff. People wanna shout, take my shout from my hand, I can shout, come on now, come on now. No, to widzowie, proszę subskrybować. Bo jakby ja się pytałem już moimi kolegami. Powiedziałem moimi kolegami, że ten. Co się śmiejesz? Że oni powinnają subskrybować, ale nie chcieli. No to będziemy teraz grać. Alan, daj go to.
Siema.
Alan, daj go to.
No poczekaj, no bo mi się patrzy ten.
No to jak długo to potrzebujesz? Widzowie, nie umiem czekać.
No poczekajcie widzowie. Sekunda.
Widzowie, mam pytanie, co to jest tutaj, jakby tutaj z tyłu tutaj? Jakby tutaj jest timer, 7 dni. 7 godzin o 20 za tydzień. O 26 20. To jest piątek. No to może, o, no to widzowie, no to ja będę na telefonie to filmik robić.
Dobra, mam.
O, widzowie, powiedzcie, czy mamy face reveala zrobić. Alan.
Co?
Jakby ja się zapytałem widzowami, czy mamy pokazać, jak my wyglądamy na YouTubie.
Nie.
Nie, to nie.
Może kiedyś, kiedyś.
Kiedyś, kiedyś.
Jak ty będziesz miał 20 lata, ja też.
Ale może jak będziemy grać w piłkę nożną.
Ale nie wiem. Nie wiem, no nie wiem, w sumie nie wiem.
No to dowiedz się, dowiedz się, dowiedz się.
Ja nie wiem, czy mnie mama pozwoli.
Nie wiem, czy też moja, ale nie wiem, może się... Na pewno tak, ale no.
My już 3 minuty gra. Czekamy. Dobra już. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, widzowie.
Dobra, dobra, jestem, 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 jestem.
No. Super, się nosi ten. Super, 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 super. A ty co, nie masz koronkę? Ja mam.
Nie no, bo ostatnio grałem, to zająłem czwarte miejsce.
Ja idę Risky Reels. Albo Nindo.
Jak ludzie były w czwórkę, a my byliśmy we dwójkę, to co mieliśmy wygrać pierwszą? To jest niewykonalne, nie?
Shia Bershi nosi ten. Shia Berbo Habari friend.
To ja have a prize. Ale to za tobą, he.
Alan! Ale nie idź do samego domu. No bo ja też tam nie idę. Bo wiesz czemu? Bo zginiesz. I tak ja też. O, już niebieską.
O kurczę, ludzi.
Już niebieską, już niebieską. Ale nie bój się, ja mam niebieską broń.
A tam jest ty.
Ty, Superman! Nie no, on ma shotguna. Alan!
Kupię twoją
Jeny, no chyba nawet nie zdążysz. Alan! Idź tam.
Dobra, no ile?
Tam już jest. Alan, no nie bądź tak cały czas, idź trochę na dół. No on cię chyba teraz nie trafi, no.
No.
Nie, za tobą, za tobą, nie tam. No tam widzisz.
Czemu tam to...
No bo chyba chcesz mnie kartę sobie kupić, czyli...
Nie mogę, Jezus!
No super, no to mogę już wyjść z gry, bo ty już nigdy w życiu już mnie weźmiesz. Ja to wiem.
Albo zginę, teraz, albo nie. Zginę.
No super, ten zginie przez bota, no.
Nie przez bota.
No nie, no nie, no super. Nie no, ten ma 10 HP.
Na jednego strzała.
Nie no, ja...
Nienawidzę tej gry!
Widzowie, widzieliście to? On zginął przez bota!
No bo miałem 10 HP, no nienawidzę.
No to możesz się trochę skoczyć i coś tam, nie tylko tak... Może się trochę ruszać, nie w jedną...
Tylko pompę miałem, nie mogłem mieć jakiejś szybkiej broni.
Dobra, Ala, nie marudź!
Ja nie mam.
Ta. Oj, tam widzowie, on taki jest.
Wcale cię nie słyszę.
Zaczekaj. Nie no. Widzowie, on tak nie on
Ej, co ty tam memlesz o mnie?
tak nie umie grać. To
Tam memlesz o mnie?
ja poszłam na inny kanał.
Alo. Co ty tam memlesz o mnie?
Co tam? Nic, nic.
Nie no, memlo. Ja zobaczę, jak będę oglądał twój odcinek.
No jakby. No to Alan, jak będziesz to widzieć, no to on mnie akurat nie słyszy. Alan, nie słyszysz mnie. Ale ty,
Słyszę cię teraz.
jak ty zginąłeś versus ten?
No bo jakie trzy typy były na mnie.
No super! Mi nieważne! No! Ja się sam słyszę, no super. No super.
Hot dog. Zatańczę z hot dogiem, ale już nie.
Hot doga bije hot doga.
Alan, słyszysz mnie? Dobra, Alan, ty mnie nie słyszysz? Alan, ty mnie nie słyszysz? To Alan, jak ty zginąłeś versus no ty taki słaby, no. <laughs> Ja no, ty tak mówię, ale normalnie jak ty przegrałeś, no ja jestem w szoku. Czyli no, dlatego. No dobra, to już. Dobra. Z powrotem idę. Siema!
Czemu się przełączyłeś na inny kanał, ja się pytam.
<laughs> Alan, ty będziesz tam widzieć. <laughs>
No bo ty mnie pokazujesz, dobra.
I think you really gotta go. Just go. No Alan, ty będziesz tam <laughs> widzieć w filmiku. Co ja tam powiedziałem. Będzie się cieszył.
Mam już. O dobra, ja mam taki dobry lód, ale ci go nie dam.
No to mogę sobie skończyć filmik i potem już nigdy nie robić.
O, ale no, pokażę ci.
A dasz, a ja ci dam pompkę. Nie no, ten ma minigana, no super. Ty, Alan ma Travis Scotta. Jeny.
No ja, myśmy raz zabił Travis Scott.
No super, no. Ja ma... Jeny. Alan, no proszę, możesz przyjść po moją kartę, a nie tylko sobie dla siebie się sobie grać. Alan, nieważne o lód, możesz proszę? A ja mówię proszę.
No bo czekaj, no, ale...
Ja cię nie słyszę.
No ej! Gdzie ten typ? Jak zwykle jakiś typ uciekał.
Na działkę? Jeny, co ona nam tam gada? Alan, no przestaniesz, bo mi się zaraz ten skończy.
O czekaj, no, ale jak wszyscy mi biją, no co mam zrobić?
No super. Nie no, mam... Widzowie, mam wyjść? Proszę, ja chyba mam wyjść, bo normalnie ten ma 50 HP i ten nawet... Nie ważne o gracze, no! Kto tam ważny o gracze?
A czemu jeszcze ten Travis Scott tam jest?
No raczej nie, już jak tak długo temu, już tak z 2 minuty temu już zginąłem, czyli no to czemu on ma tam być jeszcze?
Jak wyjdziesz z gry, to To ja też wygram.
Ten... No to nie wygrasz. <laughs> O, nie pomyślałeś trochę.
No i gdzie ta twoja karta?
Na dole, tam gdzie ty nie jesteś.
Jak zwykle.
Ale nie umiesz skoczyć na górę i potem to?
No nie wiesz, nie wiem.
No super, no to się naucz. Mówiłem ci, że on nie ma.
No. Czekaj, wezmę skrzynkę.
No super, nie, weź jeszcze z 1000 skrzynek i potem je odwróć. Nie no, jeszcze tego wypij sobie. Jeszcze sobie wypij.
Dobra. O kurde.
Jakby co ten Travis Scott ma... Jakby co ten Travis Scott ma miniguna.
To nie wiem. Ale i tak wygram. No nie wiem.
No super.
No ja pompę, no.
He?
No pompę. A to nie jest ten Travis Scott. Ale chyba też ma minigun.
No nie jest tylko mój kochany jeden minigun w meczu. Może być jeszcze z 10. No tak. No widzisz. Widzisz.
A ja mam sobie relaks. Bombo gra.
Cicho tam.
Tam był bombo bijak. Pompę masz.
No ja też już mam pompę, jakby co.
Ja wolę tamtą.
Ja wolę tą, bo to ona jest lepsza.
Nie?
No tak?
Ja nią wszystkich zabiłam.
Super.
Jestem z tym. Na reaktywacji.
Super.
W tym Squid Game.
Super.
No to jest super, nie?
A co nie mogę?
Czekaj, ja zaraz wrócę.
Super.
Mama, mogę tego wojanka?
No super, no warto, żeby tutaj przyszłem. Aha, no nice. Zobacz, jaką pompkę mam.
Co ty masz za lód? <clears throat> Co ty masz za lód?
No normalnie.
A wiesz, że ja mam tego. Ja wziąłem wojanka.
Super, no chyba nie słyszałem. Czy mama, mogę z wojanka? Tak mówiłeś. Dobry.
Nie tam byłem i tak samo zrobiłem.
No dobra, widzowie. Aha, no super. Alan, widzisz? Widzisz to?
No.
A gdzie ten timer?
Jaki timer?
Ten taki, nie wiesz.
A ten co 7 dni i 7 godzin?
Tak.
Wózkiem jedzie, nie wierzę. Co kupujesz? Jedziesz do Lidla? No to kup mi coś. Jak jedziesz do Lidla, to kup mi coś. Do Lidla, do Lidla, po promocji tam, parking, ram, pam, pam, pam. Ej, uratujesz mnie?
A teraz chcesz się mnie pytać. Ale jak ja się powiedziałem, to nie słuchałeś mnie się.
No przecież nie, jak było milion osób, to...
No ale to są boty, no to może... No to umiesz iść? Musisz wszystkie zabić, kto widzisz. Raczej nie, nie trzeba.
No ale oni by mnie zabili.
Ta.
Chciałem riftem.
No to by...
Na szczęście, że rift był.
No to Alan, no to by cię nie zabili, jakbyś ucieknął.
No. Ale mnie nie zabili tylko.
No i widzisz, dwa razy od botów już zabili cię.
Uratujesz mnie.
Nie, nie popłakaj się!
Wózek ci odjeżdża. Wózek ci odjeżdża.
No super, widzisz?
Snajpę ci dali. Ale mnie trafili.
Nie no, super! Nie. Tak. Mi się ten rift jeszcze, mi się. O, ja teraz bardzo, bardzo długo idę. Teraz gdzieś. No, super, teraz strzelają.
A ja mam moją ulubioną. Zobacz, ja mam tą pompę.
Super, jakbyś mi pomógł, to by było super.
No to idę właśnie do ciebie.
No, ale ciekawe, kiedy do mnie pójdziesz. Bo chyba nie...
Ja miał tylko rifta.
Nawet do mnie nie dojdziesz, bo... Chłopie, ty nawet do mnie nie dojdziesz. Wiesz czemu?
Czemu?
Bo są gracze, no. Cię mogą łatwo sobie snajpować i to po ciebie.
Ty idziesz za tą górą?
No oni są na tej górze, oni się zriftowali i potem na tą górę poszli.
A, ci.
Ale oni chyba nie widzieli mnie, że się zriftowałem.
A ja idę do rifta.
Super, super. Jak chcesz.
O, chcę.
No to...
Czemu tam są te dwie bronie? A nie.
To nie są, to jest Dinamo. Jak chcesz i to, i to. Twoja ulubiona pompka.
A ja mam właśnie zieloną.
Możesz double pompkę robić.
No dobra. Czekaj. To zmienię ten.
Kochany, zobacz co jeszcze. Widzisz, widzisz, ja ci coś daję, a ty mi nie. Ty mnie tylko Ty mnie używasz tylko.
A co ty chcesz? A ja chcę zieloną, bo mam.
Super.
No gdzie? Gdzie jest ta druga moja ulubiona pompa?
No, może ci się skończyło zaznaczyć. Mój kochany tutaj jest.
Gdzie?
Tu na dole.
Ej, nie no.
Kogo ty? A, Rzuci.
No i potem mi wejść wszystko. To też mi pomaga.
Co?
No i potem mi wejść wszystko i to mi też będzie pomagać.
A jaki chcę wejść? No czemu to tak wolno leci?
Co tam?
Na ten.
Na działkę? No później mogę.
Jak później?
No nie wiem kiedy później.
Ja jadę się przejechać wezmę maila.
No dobra.
Na ten. A ci będzie
Nie wiem. Nie pytaj mnie się.
Czekam tylko na drugi.
O, snajper dostał, nie wierzę.
Dobra, mogę sobie pograć jeszcze z Alanem i zrobić mój filmik. Dziękuję. Alana, ty wiesz, że ja mam wszystko złoto? No tak.
Ale ja wziąłem tego RPG najmniejszego, że ma 0 ammo, rozumiesz?
No super.
Ty też miałeś 0.
A skąd wiesz?
No bo przecież cię oglądałem.
Może dostałem później, jak się odrodziłem. No jakby zobacz.
Nie ma nic.
Zobacz wszystko tutaj, co ja mam.
Ale nie zabiorę ci. Ale nie się miałem miejsce.
No wow. Pierwszy raz. Byś mi normalnie wziął. No widzisz.
Ale Lena nie umie.
No to się naucz się wziąć.
Ale Lena nie umie. Halo.
O, no super, ten na pewno to jest ten Travis Scott, co mnie zginął.
Okej.
No ty. No może się podziękać. Bo ja ci może...
Dziękuję.
Bo ja ci wszystko daję normalnie, ja ci tutaj daję wszystko.
Teraz możesz mi dać żółwika. Czekaj.
Jeny. No ale żółwik. Ale żółwik.
Proszę go.
Ale żółwik robimy. Bardzo super żółwik.
Czekaj.
Super żółwik. Super. O, Alan.
5 osób.
Nie, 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 mój kochany, coś tam się...
Wiem.
Nie uleczyli się.
Dobra, czekaj.
Uleczyli się już.
Gdzie on jest?
A! Zginąłem! Cheater!
Nie, jak mu headshota. Dobra, headshot.
Headshot nice. Nie no.
Zabiję go. 2 versus 1.
Dobra, jeszcze jeden team.
No, dwa. <laughs> Na pewno ten Travis Scott jest.
No nie wiem, może dwa. Albo zginęli, bo kto by chciał wyrzucić minigana?
Nie no, na pewno ten kochany. Nie no, ja się boję, tak się teraz tutaj. Aha, oni się tam. No super, strzelaj! Ała! No nie mogę się na górę iść. Dzień dobry. Dobry dzień. Ej, bot? Ej, bot?
Ale nie ta gra. Nie ta gra.
Nie, no super, super, super gra! Dobra, kończymy filmik.
Ale to pan widzowie.
Pa, widzowie!